Lato. Zdecydowanie najlepsza pora roku. Dla młodych ludzi często też najnudniejsza, bo nieświadomi tego, że te dwa miesiące, a w przypadku rzetelnych, zaliczających wszystko w pierwszym terminie studentów trzy miesiące laby, to najlepszy okres ich młodzieńczego życia. Padają oni ofiarą swoich słabych skillsów w zakresie time managementu. I potem, kiedy wskoczy im trójka z przodu, to słychać będzie tylko skowyty. Ile to ja mogłem, tyle wolnego. A teraz gdyby nie te bachory i stara, to latałbym po całym świecie, albo chociaż jeździł porszawką. I w poniedziałki swajpowałbym blondynki, w środy brunetki, a w piątki z arcybiskupem Janem robilibyśmy w klubie bang. Raz dziewczynka, raz chłopaczek, żeby życie miało smaczek. Johnny spokojnie, prokurator Marek, to ojciec chrzestny mojej Angeliki, która przecież nie jest moja, bo w imię ojca i syna i Chopper Gunner. Amen. Skoro już nie wiesz, co robić z wolnym czasem, to proszę, świst, niczym tornado gry wirują na wyprzedażach. Bogacze z Blizzard Entertainment również przeceny przy tytułach zawiesili, a tam proszę, za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro współczesna wojna dwa tysiące dziewiętnaście. Akurat kiedy nagrywam ten komentarz, to promocja się już kończy, ale z promocjami jest tak, że jak nie ma promocji na początek lata, to na pewno będzie promocja na koniec lata, a możliwe, że będzie też promocja na środek lata, więc jeżeli zobaczycie grę Modern Warfare z ceną dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to do tego odnosi się mój komentarz. Jak wiecie, kupiłem Cold War'a, ale co gorsza powiedziałem też jednemu koledze, żeby kupił, że coś pogramy razem, no i nie gramy i nie pogramy, bo przez przeżycia płynące z Warzone'a ciężko potem jest strzelać w Cold War. Nie chcemy się uwsteczniać, chcemy ewoluować. Pika Pika chce się zmienić w Makę Pakę Czu i tasakiem uciąć sobie łapki i zamontować w ich miejsce tytanowe protezy z wgranym Spotify i streamami piłki nożnej w jakości osiem K. Nie chcę znowu doprowadzić sytuacji, w której będę żałował cudzych pieniędzy, a uwierzcie mi, że bardziej mnie boli cudzy, źle wydany pieniądz niż mój spending fuck up. Dlatego tematem dzisiejszego komentarza będzie, czy warto kupić Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście dziś, to jest w trakcie lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a może nawet y, później? Bo Modern Warfare ma obecnie bliżej niż dalej do swoich drugich urodzin, a przecież kody żyją zazwyczaj rok, bo potem osiemdziesiąt pięć procent bazy graczy robi przeskok na nową odsłonę serii, a te piętnaście co zostało to tylko psychotoksyczni stalkerzy, którzy tak się w grze zakochali, że mają ochotę zedrzeć z wybranki twarz i nałożyć ją na siebie w postaci maseczki peelingującej. Look at me, I'm so pretty right now. Jestem też ja. A we mnie Modern Warfare żyje przez Warzone. Głównie. Ale czasem schodzę do piwnicy nakarmić moją lubą. Musisz tu zostać, kochana. Na zewnątrz wojna. Tu jesteś bezpieczna. Zjedz coś i nie zapomnij o witaminkach. Łyknij sobie też antybachoreksa po posiłku.
Tym jest właśnie dla mnie multiplayer w Modern Warfare. Czymś cennym, ale rzadko przeze mnie odwiedzanym. Rzadko korzystam, ale za Chiny nie odinstaluję. Wynika to z tego, że zaspokoiłem już swoje potrzeby w tym tytule. Givery wylewelowane, a kamuflaże mam w poważaniu. Więc jak gram, to po prostu for fun. Niestety. Nie mogę levelować nowych broni pojawiających się w Cold Warze i Warzone przy pomocy Modern Warfare. Mogę tylko wbijać kolejne poziomy karnetu bojowego. Nie jest niespodzianką to, że biznesmeni z Activision na siłę wciskają wszystkim nowego koda, a stary jakby mogli, to w ogóle usunęliby z kart historii. I to jest to, z czym musicie się liczyć przy zakupie Modern Warfare dzisiaj. Bo ta gra obecnie zostaje zamiatana pod dywan. Bronie z Modern Warfare, z których można też korzystać w Warzone, zaczynają ustępować tym z Cold War'a pod każdym względem. Od mobilności po T T K. W ogóle to ostatni sezon dla Modern Warfare skończył się totalnie z D. Pod koniec sezonu urwał się dialog z wydawcami. Na liczniku karnetu bojowego widniało zero dni, które po pięciu dniach zmieniło się w ekstra dziewięć dni. A to wszystko dlatego, że znowu nas oszukano. Chętnie opowiem jak. Kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Czyngis-Chan ostrzeliwał Krym z A C sto trzydzieści, Modern Warfare wybuchło. Stało się kontentem numer jeden, a dojrzalsi kontentu twórcy porzucili Fortnite'a na rzecz Warzone'a. Bo tak, ten kod wybuchł nie przez dobry multiplayer, a dzięki trybowi Battle Royale. Wtedy to twórcy zapraszali ludzi na różnego rodzaju eventy i zapewniali, że Modern Warfare dostanie wieloletnie wsparcie. I zaznaczali, że nie chodzi tylko o Warzone'a, ale też o zwykły multiplayer, że będą dodawać mapy, nowe skiny, no i generalnie wygląda No i generalnie wygląda... No i generalnie wygląda... No i generalnie wyglądało to tak, że człowiek będzie mógł wybrać. Mam ochotę kontynuować przygodę z Modern Warfare i jednocześnie być na czasie z Warzone'em? Mogę. Nie muszę wydawać ekstra kasy, żeby kupować nowego kota. Ty no normalnie człowieku mam dwa lata spokoju. Czy to możliwe, że oni się nawrócili i przestali modlić się z Bubu i misiem Jogi do pomnika Wielkiej Sowy w parku Yellowstone? Oczywiście, że nie i oczywiście, że im nie wierzyłem. Ale nie spodziewałem się aż tak słabych zagrywek, jakie nam zaserwowano. Bo Modern Warfare Multiplayer ma dzisiaj mniej weekendów na przykład z podwójnym X P, jeżeli w ogóle jakieś ma, bo nie no, wydaje mi się, że nie ma w ogóle Double X P w Modern Warfare. Niby możesz levelować karnet na trzech poziomach. Nieważne, czy grasz Modern Warfare, Warzone czy Cold War, levelujesz jeden i ten sam karnet. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent z moich obserwacji wynika, że karnet leveluje się wolniej grając multiplayer w Modern Warfare. Nie mówiąc o tym, że dziewięćdziesiąt procent zawartości karnetu jest do wykorzystania tylko w Cold Warze albo Warzone, a te dziesięć procent, które możesz wykorzystać w multiplayerze do Modern Warfare, to tylko jakieś obsmarkane naklejki, yy, zawieszki na bronie, czyli praktycznie sam badziew, przynajmniej w moim odczuciu. Nowe bronie, które są dodawane do gry, są dostępne tylko w Warzone albo w multi do Cold War'a, więc albo musisz grać multi Cold War, albo levelować givery przez tryb grabież, albo pozostałe tryby w zakładce Warzone. I tak, nowe bronie są zazwyczaj O P. Każdy je ma i kto nie ma, chce je mieć. Chociaż ostatnio zostałem ograny w troszeczkę inny sposób. Była to zagrywka z tych brudnych, ale inna.
E, miała ona miejsce w ubiegłym sezonie. Dodali nowe bronie, była to Pepesza i Swiss. I na początku te bronie okazały się być po prostu słabe, ale w trakcie trwania sezonu dostały one dwa czy nawet trzy buffy i z Pepeszy zrobiła się broń dobra, ale nie przesadzona, ale okej. A Swiss stał się z badziewia jedną z najlepszych snajperek w grze. Kar dziewięćdziesiąt osiem jest git, ale nie wiem, czy Swiss nie jest lepszy. Tak to rozegrały te szczwane liski. Ale w tym sezonie powróciliśmy do starych zagrywek. M G osiemdziesiąt dwa na dzień dobry O P. Wymazywacz ludzi. Znerfiony dopiero po tygodniu, bo nie wiem, czy to jest rocket science, żeby znerfić broń. No ale generalnie wszystko jest tak skonstruowane, żeby sępy się rzuciły i kupowały karnety z ekstra poziomami. Cha-ching! To jest właśnie free to play. Niespodziewajka taka. W ogóle to w plikach Modern Warfare znajdują się niewydane mapy, bronie, paczki operatorów, na przykład Soapa, McTavisha, więc tam generalnie był plan na rozwój, ale jakiś Krzysztof Jarzyna zdecydował, że nie, trzeba opluć graczy i wymusić na nich zakup nowego koda. A w ogóle teraz kompletnie znienacka dodali do Modern Warfare dwie nowe mapy. A, <laughs> to o to chodziło z tym wsparciem, że prawie dwa lata od premiery dodadzą dwie nowe mapy, czyli że dwie mapy równa się dwa lata wsparcia. Boż, już kumam, głupi Google Translatorek. Coś mi chyba źle przetłumaczył, albo ja po prostu kuleję z angielskim. Dlatego jeśli myślisz o Modern Warfare jako o uzupełnieniu twojego uzależnienia od Warzone'a, to nie polecam. Jeżeli z kolei myślisz o Cold Warze jako o takim uzupełnieniu, to też nie polecam, ale trochę mniej, bo tam poza tym, że sobie broń odblokowujesz i wylewelujesz, to może ci się gra nawet spodoba i w ogóle wygrasz kodowe życie. Pamiętaj, że Cold War ma inny silnik. Taka sama czułość myszki w Modern Warfare i Cold Warze. Chodzi mi tutaj o wartość w grze wpisaną w polu czułość myszki. One się ze sobą nie pokrywają. No w końcu inne silniki, inne gry, inny feeling. Niby to jest wszystko ze sobą połączone i to jest niby taka jedna wielka, szczęśliwa, patchworkowa rodzina, ale matko bosko, jakie to jest głupie i na siłę. I powiem szczerze, że jeżeli w następnym roku będzie tak samo i nowy kod znowu będzie się jakoś integrował z tym obecnym, to ja chyba po prostu grzecznie podziękuję i, i, i przejdę sobie gdzieś w jakąś inną zakładkę. Dobrze, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok stoi pod znakiem nowego Battlefielda. Fuck yeah. Dlatego zadaj sobie pytanie, czego oczekujesz od tej gry? Czym ona ma dla ciebie być? Masz ochotę popykać sobie w Modern Warfare jako rozgrzewkę, uzupełnienie do Warzone'a? Czy masz po prostu ochotę grać w multiplayer, boś kodziarz taki jak ja i albo dawno nie grałeś, albo jakoś tak wyszło, że po przerwie od serii zdecydowałeś się na zakup najnowszej odsłony, no i nie pykło. Jeżeli wpisujesz się w ten drugi wariant, to wyciągnij kartę, bo dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to jest good price. Nie mówię, że uczciwy, ale taniej raczej nie będzie. Ten kod nie jest idealny, ale jest dobry. Moim zdaniem jest najlepszy od lat. Będziesz się wkurzał, ale będziesz się też dobrze bawił. Emocjonalny up and down. W moim przypadku więcej jest tych momentów up i pamiętaj, nie rób z siebie męczennika. Zobacz, z czego strzelają inni i strzelaj z tego samego. Ludzi do grania nie brakuje, niezależnie od pory dnia, ale to dzięki crossplayowi.
A tak w ogóle to masz oczy, człowieku, to jest trzeci komentarz z rzędów na tym kanale, w którym tło stanowi Modern Warfare. Podoba ci się? No to skoro patrzysz i ci się podoba, to znaczy, że jak kupisz, to będzie ci się podobało najprawdopodobniej jeszcze bardziej. Moja rekomendacja jest. No a, no tak, no i na koniec, w tej grze jest też kampania, która ma lepsze i słabsze momenty. Można w niej na przykład strzelić w dziecko. Więc jeżeli cię to zainteresowało, to polecam iść do psychiatry.